Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty. A dzisiejszy blok informacyjny zaczniemy od aktualizacji dotyczącej Rafała Zyski. 43-letni Rafał Zyska, podejrzany o zabójstwo żony, został zatrzymany na terenie powiatu gdańskiego, poinformowała pomorska policja. Poszukiwania mężczyzny prowadzone były od niedzieli. Do jego zatrzymania doszło w środę 17 kwietnia około godziny 19. Mężczyzna został zatrzymany na terenie zabudowań gospodarczych w powiecie gdańskim. Podczas trwania poszukiwań dyżurny otrzymał zgłoszenie od właściciela jednej z posesji, że prawdopodobnie doszło do włamania do budynku gospodarczego. Mężczyzna zgłaszający poinformował, że obawia się, że może tam przebywać poszukiwany 43-latek. Dyżurny, który dostał te zgłoszenie, od razu skierował w te miejsce patrol policjantów z Trąbek Wielkich. Policjanci podczas przeszukiwania tego budynku gospodarczego znaleźli ukrywającego się pod stertą ubrań poszukiwanego 43-latka. Mężczyzna nie stawiał oporu, podczas zatrzymania był zaskoczony widokiem policjantów. Nie miał przy sobie niebezpiecznych narzędzi. Mężczyzna prawdopodobnie próbował się okaleczać. Z tego względu policjanci musieli na miejscu udzielić mu przedmedycznej pomocy. Zaraz potem przyjechała karetka i zabrała mężczyznę do najbliższego szpitala. Dalsze czynności jak przesłuchiwanie mężczyzny będą prowadzone już w prokuraturze i zależą od stanu zdrowia podejrzanego. We wtorek prokuratura otrzymała też wstępną opinię biegłego, która dotyczyła sekcji zwłok ciała 40-latki. Wynikało z niej, że kobieta miała liczne rany kłute, cięto kłute i cięte w obrębie głowy, klatki piersiowej, przedramion oraz szyi. Przyczyną jej śmierci był masywny krwotok zewnętrzny. W poniedziałek prokurator wydał postanowienie o przedstawieniu 43-latkowi zarzutu zabójstwa. Grozi mu za to dożywotnie pozbawienie wolności. Czyli na to wszystko wychodzi, że mężczyzna musiał dopuścić się tej zbrodni. No różnie to bywa. Raz okazuje się, że facet mógł być niewinny, innym razem, że winny, ale jeżeli już prokuratura przedstawiła mu te zarzuty, no to już tutaj nie mamy żadnej wątpliwości co do czynów poszukiwanego mężczyzny. A my w tym momencie przenosimy się do Bydgoszczy, a w Bydgoszczy złapano 28-letniego mieszkańca powiatu inowrocławskiego, którym zainteresowali się bydgoscy policjanci zwalczający przestępczość narkotykową. Z ich informacji wynikało, że mężczyzna, będący jednym z czołowych pseudokibiców bydgoskiego klubu sportowego, może posiadać znaczne ilości substancji zabronionych. Pierwsze, co zrobili policjanci, to skierowali się w stronę jego mieszkania w okolicy Inowrocławia. Kiedy policjanci przyjechali na miejsce, zastali podejrzanego w zaparkowanym aucie. Po przedstawieniu powodu wizyty skierowali się do zajmowanego przez niego lokalu i przeprowadzili przeszukanie. Po chwili policjanci stwierdzili, że jednak ich podejrzenia były słuszne. Mężczyzna posiadał w swoim mieszkaniu substancje zabronione. Łącznie znaleziono u niego 200 gramów marihuany, 2CB oraz MDA, a także przedmioty służące do prowadzenia przestępczego procederu, wagi elektroniczne, woreczki strunowe, telefony komórkowe oraz gotówkę. Po zatrzymaniu mężczyzna trafił do policyjnego aresztu, a zabezpieczone środki do laboratorium kryminalistycznego. Wstępne badania potwierdziły, że są to substancje zabronione ustawą. 28-latek decyzją Sądu Rejonowego w Inowrocławiu został tymczasowo aresztowany na najbliższe 3 miesiące. Za posiadanie znacznej ilości narkotyków grozi mu kara do 10 lat pozbawienia wolności. I faktycznie na pewnej ze stron można zobaczyć film, który został udostępniony przez policjantów i muszę wam powiedzieć, że naprawdę jest tutaj dosyć sporo substancji nielegalnych. Między innymi tabletki, dużo woreczków strunowych, marihuana, lówki, telefony i to takie telefony te typowo stare, które nie posiadają dostępu do internetu. No wiadomo chyba dlaczego. Aby nie został namierzony przez policję. No ale niestety, na szczęście mu się to nie udało. Oprócz tego widać jeszcze tutaj jakieś, wiadomo, białe proszki i gotówka w liczbie około niecałych 2000 zł. A my w tym momencie przenosimy się do Łodzi i tutaj warto wspomnieć o sukcesie łódzkich policjantów, którzy 18 kwietnia tego roku odzyskali skradziony samochód marki BMW o wartości 100 tysięcy złotych. To już kolejne auto odzyskane przez funkcjonariuszy specjalizujących się w zwalczaniu przestępczości samochodowej. W tej sprawie musimy się cofnąć 2 lata do tyłu, czyli do 2020 roku, dokładnie do listopada, gdzie w Łodzi na ulicy Franciszkańskiej został skradziony samochód osobowy marki BMW. Sprawą zajęli się kryminalni z Komendy Wojewódzkiej w Łodzi, na co dzień zajmujący się zwalczaniem przestępczości samochodowej. Duże zaangażowanie policjantów i znajomość środowiska przestępczego przyniosły oczekiwany efekt, bo już 18 kwietnia tego roku policjanci ustalili, że auto może znajdować się na terenie jednej z posesji w gminie Nowosolna w powiecie łódzkim wschodnim. Po przybyciu na miejsce potwierdzili ten fakt, funkcjonariusze zabezpieczyli skradzione auto BMW. Poza tym na miejscu oczywiście znaleźli się funkcjonariusze którzy zabezpieczyli ślady kryminalistyczne, wykonali oględziny i przesłuchali świadków. Kiedy policjanci zakończą cały proces czynnościowy, wtedy oddadzą właścicielowi jego zgubę. I zastanawia mnie tylko jedna rzecz. Ten samochód zginął 1,5 roku temu. Znajdował się w tym samym mieście, w którym został skradziony. I co tak naprawdę działo się z nim przez te 1,5 roku? Jeżeli on stał i złodziej nie mógł go sprzedać, no to trochę dziwne. Na części? Chyba tak robi się, że to sprzedaje się na części. No nie wiem sam. Napiszcie w komentarzu, jak wy myślicie na ten temat. Może macie większą wiedzę. Ale dla mnie to jest troszeczkę dziwne. A może się też okazać, że facet kupił ten samochód po prostu od złodzieja i jeździł nim po mieście, aż ktoś w końcu go gdzieś tam dojrzał, zgłosił policjantom i policjanci odnieśli sukces. Wiecie, jak to jest w naszym kraju. A my wracamy z powrotem do Bydgoszczy. Tutaj niestety bardzo przykra wiadomość. 15-latka wpadła pod nadjeżdżający na przystanek tramwaj. Dziewczyna zginęła na miejscu. Wczoraj o godzinie 15:30 dyżurny bydgoskiej komendy przyjął zgłoszenie dotyczące potrącenia młodej kobiety przez tramwaj, do którego doszło na przystanku komunikacji miejskiej przy ulicy Fordońskiej w Bydgoszczy. Natychmiast na miejsce zostały skierowane patrole ze Śródmieścia oraz z Wydziału Ruchu Drogowego Bydgoskiej Komendy. Ze wstępnych ustaleń policjantów pracujących pod nadzorem prokuratora na miejscu wynika, że 15-latka, oczekując na przystanku tramwajowym, została potrącona przez nadjeżdżający tramwaj. W wyniku tego zdarzenia poniosła śmierć na miejscu. W Dzień Dobry TVN możemy przeczytać, że jej rówieśnik, który był obecny w tamtym momencie wraz z koleżanką, został zatrzymany i przebywał w izbie dziecka. Jednak sąd uznał, że nie zachodzą ustawowe przesłanki do zastosowania wobec niego środków tymczasowych, w tym o charakterze izolacyjnym. Na początku mówiono o tym, że jej rówieśnik, jej kolega, chciał sobie po prostu zażartować i przez ten głupi żart dziewczyna wpadła pod koła tramwaju. Jak na razie szczegóły na ten temat są weryfikowane, nie ma jeszcze oficjalnego stanowiska prokuratury. Co ciekawego w tej sprawie, to już kolejny w ostatnim czasie wypadek tramwajowy na bydgoskich torach. 9 kwietnia w Fordonie, jest to dzielnica Bydgoszczy, doszło do zderzenia tramwaju, w wyniku którego poszkodowanych zostało aż 16 osób. Do śmiertelnego wypadku doszło tam również 12 stycznia, wówczas pod kołami tramwaju zginęła 14-letnia dziewczyna.
A my z tego tragicznego miejsca przenieśmy się do Olsztyna, a tam intensywna i skrupulatna praca śledczych z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie doprowadziła do zatrzymania 35-latka odpowiedzialnego za szereg podpaleń, do których dochodziło na terenie miasta. Straty spowodowane przez mężczyznę to prawie 2 miliony złotych. 35-latek usłyszał 8 zarzutów, do których się przyznał, trafił na 3 miesiące do aresztu. I tak mężczyzna swoją eskapadę zaczął przy ulicy Jagiellońskiej, gdzie w połowie kwietnia doszło do pożaru jednego ze sklepów spożywczych. Po ugaszeniu pożaru przez strażaków swoją pracę rozpoczęli śledczy z Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie wraz z biegłym sądowym z zakresu pożarnictwa. Oczywiście zabezpieczono ślady. Wstępna opinia biegłego wskazywała na to, że do pożaru doszło w wyniku podpalenia. Sprawą oczywiście zajęli się policjanci do walki z przestępczością przeciwko mieniu Komendy Miejskiej w Olsztynie. Policjanci mieli bardzo dużo pracy, ponieważ musieli zabezpieczyć wiele godzin nagrań z kamer monitoringu, potem je wszystkie obejrzeć i wyszukać potencjalnego sprawcy. Pracę policjantów utrudniało jeszcze to, że podejrzany prawdopodobnie nie pochodził z miasta. Ciężka praca śledczych oraz szeroko zakrojone działania operacyjne doprowadziły do ustalenia tożsamości mężczyzny, który mógł mieć związek z tym zdarzeniem. Jak się okazało, jest on znany funkcjonariuszom z wcześniejszych przestępstw przeciwko mieniu. Nie posiada on stałego miejsca pobytu, dlatego ustalenie, gdzie aktualnie przebywa, wymagało czasu i ogromnego zaangażowania funkcjonariuszy całego wydziału. Policjanci po zatrzymaniu mężczyzny dowiedzieli się, że jest również odpowiedzialny za podpalenia, których dopuścił się w marcu oraz w kwietniu tego roku. Mężczyzna jest odpowiedzialny za zniszczenie sklepu spożywczego przy ulicy Wyszyńskiego i trzech innych lokali handlowo-usługowych oraz kilkunastu kontenerów na odpady. Zebrany materiał przez policjantów pozwolił na to, aby przedstawić mu 8 zarzutów zniszczenia mienia i spowodowania strat wycenionych na ponad 2 miliony złotych. Podejrzany przyznał się do zarzucanych mu czynów, ale nie potrafił wyjaśnić, dlaczego to robił. Policjanci wraz z prokuratorem wnioskowali o tymczasowe aresztowanie podejrzanego. Sąd przychylił się do tego wniosku i teraz mężczyzna co najmniej 3 kolejne miesiące spędzi za kratkami. Za popełnione przestępstwa grozi mu kara nawet 10 lat pozbawienia wolności. I myślę, że nawet jak mężczyzna dostanie 3 czy 5 lat, daj mu Boże, no to w więzieniu przypomni sobie, dlaczego dopuścił się takich niegodziwych czynów. A to by było na tyle w dzisiejszych wiadomościach. Dziękuję Państwu za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania, zostawcie subskrypcję i życzę wszystkim miłego dnia i do usłyszenia w kolejnych podcastach.